Witajcie kochani, dzisiejszy odcinek wyjątkowy, Fiat Seicento, ulubione auto Polaków. A dlaczego? Za chwileczkę Wam o tym opowiem. Najpierw parę słów na temat genezy Fiata sześćset. Fiat od dawna grał na nostalgii, dlatego wprowadzając model Seicento dokładnie wiedzieliśmy, do czego nawiązywał. Tak jak wcześniej Cinquecento nawiązywało do modelu pięćset, tak sześćset, czyli Seicento nawiązywało do modelu sześćset produkowanego w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. My jednak skupimy się na małych Fiatach produkowanych w Polsce. Wiadomo, maluch, który był produkowany od siedemdziesiątego trzeciego do dwutysięcznego roku, doczekał się w końcu następcy. Cinquecento, wiecie, ja jestem miłośnikiem Fiata Cinquecento, robiliśmy specjalne odcinki, no i nieśmiało powiem, że mocno wpłynąłem na rynek Fiatów Cinquecento, a teraz czas na sześćsetkę, na Seicento, bowiem ten samochód moim zdaniem jeszcze bardziej jest modelem kochanym przez Polaków. Fiat Cinquecento doskonale się sprzedawał nie tylko w Polsce, ale także w całej Europie. Fiat był znany z tego, że on lubił tak odświeżyć troszeczkę samochód, tak jak było Fiat pięćset i sto dwadzieścia sześć. Fiat sto dwadzieścia sześć, mimo że technicznie był bardzo mocno związany z pięćsetką, to jednak zrywał z jej owalami i był zupełnie nowym modelem. I tak samo było z Seicento. Już w roku dziewięćdziesiątym siódmym wiadomo, a to już dopiero było sześć lat od rozpoczęcia produkcji, że należy zmienić model. Powiecie, że jak na Fiata to bardzo krótki okres. Tak, zdecydowanie, ale Fiat chciał być tym numerem jeden, jeżeli chodzi o sprzedaż maluchów w Europie. W związku z tym takie Seicento musiało się pojawić w odpowiednim momencie. Już w okolicach wakacji dziewięćdziesiątego siódmego roku pokazały się pierwsze zdjęcia zamaskowanego Fiata Seicento i wiedziano o tym, że on będzie bardzo mocno nawiązywał do swojego poprzednika, czyli Cinquecento, ale będzie okrągły, będzie miał te okrągłe lampki, będzie taki bardziej owalny. Wiadomo było też, że produkcja kontynuowana będzie w Polsce. To było dla nas bardzo ważne. No, jesień przyszła, późna jesień i ja wtedy, pracownik Autoświata, zostałem wezwany do redaktora naczelnego, do Józia. Powiedział: Robert, jedziesz do tych i masz nie wracać bez zdjęć zamaskowanego Fiata sześćset, Fiata Seicento. Najpierw zacząłem szukać w Bielsku Białej, ale w Bielsku Białej okazało się, że nie da się tego zrobić, bo te wszystkie modele, jeżeli już, to są w Bosmalu i w okolicach toru próbnego fabryki samochodów małolitrażowych. Wtedy już Fiat Autopoland. No, zaczaiłem się już pierwszego dnia i stoję sobie przy tym płocie, patrzę, a z hali wyjeżdża niezamaskowany Fiat Seicento. Oczywiście dusza fotografa, bo wiecie, paparazzi. Wyciągnąłem aparat, zrobiłem zdjęcia tego modelu. Co prawda był bez przedniego zderzaka, No ale udało się. No i wtedy lekkie pytanie, no tak, ale szef kazał mi zrobić zdjęcia zamaskowanego prototypu. No dobra. Uwierzcie mi, że w Bosmalu, czyli w takim zakładzie doświadczalnym fabryki samochodów małolitrażowych, po prostu wjechałem na teren, a stały tam dwa oklejone prototypy. W ogóle nikt się nie interesował. Wyciągnąłem aparat, zrobiłem zdjęcia. Dzwonię wtedy do naczelnego, mówię, no jutro przyjadę, przywiozę wam super zdjęcia. Przyjechałem, pokazałem te zdjęcia, oczywiście okładka, duży materiał. No i tu mała prośba do was. Moje archiwum Autoświatów zniknęło i jakby ktoś z was miał taki numer, to albo skany, albo zdjęcia, albo w ogóle sam numer, jakbyście mogli przesłać, odezwać się, będzie super. Kilka tygodni później Fiat przyspieszył premierę modelu Seicento, właśnie dlatego, że już wszyscy widzieli, że już widać było niezamaskowane prototypy. I taki jest mój własny wkład w to i dlatego dla mnie Seicento jest tak wyjątkowym samochodem. A czailiśmy się z tym, z prezentacją modelu zdecydowanie zbyt długo. To tak naprawdę jest pierwsza prezentacja Seicento na naszym kanale. Jedni powiedzą, że okazją może być czternasta rocznica zakończenia produkcji Fiata Seicento, bo właśnie w maju dwa tysiące dziesiątego zakończono produkcję w Polsce, ale jest jeszcze jeden powód i to będzie niespodzianka, ale w dalszej części dzisiejszego odcinka. Wróćmy zatem do naszego głównego bohatera. Wracając do roku dziewięćdziesiątego ósmego, warto powiedzieć o sytuacji, jaka wtedy panowała na rynku, nie tylko polskim. Wtedy rok rekordowych wzrostów. Co można było kupić wtedy w Polsce? Najtańszy był za trzynaście i pół tysiąca Maluch, dwadzieścia trzy tysiące Polonez, za dwadzieścia cztery tysiące wtedy można było kupić dziewięćsetkę Cinquecento albo Suzuki Alto. No i wtedy wchodzi Fiat Seicento. Zupełna nowość, świat na punkcie tego modelu szaleje, a cena? A cena jest tylko pięćset złotych droższa od dotychczasowego modelu. Ale dziewięćsetki, bo Seicento jako nowoczesny samochód rezygnuje zupełnie z tego starego, przestarzałego silnika, z tej siedemsetki, a mimo to w Polsce jeszcze przez pół roku równolegle te dwa modele są produkowane. Dlaczego? Dlatego, że Fiat nie chciał rezygnować z tych klientów, którzy chcieli kupić tanie auto. Często zwykle były to wersje van, takie zwykłe do jeżdżenia, a siedemsetka była wystarczająca. Uwaga! W ofercie Fiata nadal mamy Fiata sto dwadzieścia sześć, czyli Malucha. Jego następca, czyli Cinquecento, skończy swój żywot, a Seicento jest produkowane równolegle z Maluchem. Czyż to nie jest pewien rechot historii? tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, czyli pełen rok sprzedaży, pokazuje na liczbach dokładnie, jak świat oszalał na punkcie Fiata Seicento. Ponad ćwierć miliona wyprodukowanych egzemplarzy, zdecydowanie najlepszy rok. dwieście pięćdziesiąt tysięcy to mniej więcej tyle, ile wyprodukowaliśmy wszystkich Warszaw, a Seicento wyprodukowaliśmy tylko w rok. A w Polsce ponad osiemdziesiąt trzy tysiące sprzedanych egzemplarzy. Tylko w Polsce.
Moi kochani, kolejne lata, dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwutysięczny, dwa tysiące pierwszy, dwa tysiące drugi, Fiat Seicento liderem polskiego rynku, jeżeli chodzi o sprzedaż nowych samochodów. A uwaga, miał wtedy bardzo poważnego konkurenta. W dziewięćdziesiątym ósmym roku rozpoczęto produkcję na Żeraniu Matiza. Matiza, który od samego początku był bardzo poważnym konkurentem. I co miał? Miał bardzo ważny atrybut. Miał pięciodrzwiowe nadwozie i uwaga, Fiat wtedy uważał, że małe samochody nie potrzebują pięciodrzwiowego nadwozia i tym przegrał. Nawet na rynku włoskim Daewoo Matiz bardzo mocno deptał po piętach Fiatowi Seicento. Były nawet miesiące, że wyprzedzał go pod względem sprzedaży. I pomyślcie sobie, Włosi, którzy kochali włoskie samochody, kochali Fiata pięćset, sześćset, nagle odwrócili się właśnie dlatego, że Daewoo Matiz miał pięciodrzwiowe nadwozie. Ale Matiz nauczył Włochów, że ludzie wybierają funkcjonalność i wygodę. Dlatego następca Fiata Seicento to była Panda drugiej generacji. I wtedy już wybieraliśmy pięciodrzwiowe nadwozie, bo tylko takie było. Dobra, wracamy znowu do Fiata sześćset. Fiat Seicento był tak naprawdę rozwinięciem Fiata Cinquecento. Bazował na tej samej płycie podłogowej, no może minimalnie zmodyfikowanej, to same zawieszenie i przejął silnik dziewięćset i tysiąc sto. Warto też wspomnieć, że był taki moment w fabryce, kiedy jedną taśmą jechały Fiaty Cinquecento Sporting, Seicento Sporting, oba oczywiście w Giallo Ginestra. I to było najfajniejsze, że jeszcze te dwa modele w tym roku można było spotkać, jednocześnie jadące obok siebie na taśmie produkcyjnej. W Seicento podstawowym silnikiem zostaje dziewięćset, mimo tego, że nie jest to najnowocześniejszy silnik i za chwileczkę zakończy się możliwość sprzedaży, to jednak Fiat stawia na dziewięćset. Oprócz silnika dziewięćset oczywiście nadal dostępna jest wersja Sporting. Silnik jeden jeden, pięćdziesiąt cztery konie mechaniczne, z czasem zmienione z pu-, z jednopunktowego wtrysku na wielopunktowy wtrysk paliwa. Silnik mało skomplikowany, mało awaryjny. Bardzo lubimy te silniki i do dzisiaj wiele z tych samochodów nadal śmiga po naszym kochanym kraju. Seicento nie był autem, które miało budzić jakieś szczególne emocje. Dla nas był to nowoczesny samochód produkowany w Polsce, dostępny w całej Europie, zresztą nie tylko w Europie. Tutaj mamy do czynienia z wersją naprawdę podstawową. Zobaczcie, nie ma ani listew, ani zderzaki są niemalowane. Jego największą zaletą było to, że mieścił się w cenie do dwudziestu pięciu tysięcy, a aut w takiej cenie było naprawdę niewiele. Był Seicento, Polonez, Suzuki Alto, Maluch i nic więcej. Dlatego kochaliśmy te samochody. Takie Seicento bardzo często pełniło wręcz rolę auta rodzinnego. Dlaczego wybierali zatem ludzie Fiata Seicento, a nie Poloneza, który kosztował praktycznie tyle samo? Był dużo większy, miał dostęp wygodny na tylną kanapę, miał wielki bagażnik. Dlaczego? Dlatego, że mieliśmy już dosyć Poloneza. Polonez kojarzył nam się z obciachem, z minioną epoką, a my chcieliśmy czuć się Europejczykami i jeździć takimi autami jak oni. Włosi kochali, Hiszpanie kochali, dlaczego więc nie my? Koniec lat dziewięćdziesiątych to również czas, kiedy w Polsce rodziła się prywatna inicjatywa. Bardzo wiele osób kupowało Seicento w wersji van. I uwaga, nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale to właśnie van był najszybszym Seicento na rynku. Dlaczego? Zwłaszcza modele jeden jeden ze specjalną krótką skrzynią, która nomen omen była dokładnie taka sama jak w Abarcie. Krótka skrzynia, która dawała duże przyspieszenie, a do tego zdecydowanie mniejsza masa, no bo pamiętajmy, była tylko kratka, nie było tylnej kanapy, więc to było najszybszy kurier na mieście, szybszy niż Abart. Uwaga, tak szybszy niż Abart. Jak wyposażone było to nasze ukochane Seicento? Tu mamy wersję, która ma tylko otwierane tylne szybki i odgrzewanie tylnej szyby. Niby niedużo, ale wiecie, wtedy to nie było takie oczywiste. Tutaj mamy wersję Young, czyli od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, w momencie kiedy z oferty zniknęła siedemset, właśnie był Young. Jeżeli chodzi o listę wyposażenia opcjonalnego w Seicento, to też nie było zbyt wiele. Mogliśmy sobie dokupić poduszkę kierowcy, poduszkę pasażera, A B S, elektryczne wspomaganie kierownicy, elektryczne szyby. Można było też zamówić sobie klimatyzację. Można też było zamówić wzorem poprzednika Soleil odsuwany dach, ale ta opcja nie była zbyt często zamawiana. I co? I wtedy naprawdę to było wystarczająco. W momencie debiutu Fiata wszystkie Fiaty miały takie logo, ale ponieważ Fiat Seicento był produkowany bardzo długo, w międzyczasie Fiat zmienił logo, zmieniła się też sytuacja, na rynku pojawiła się Panda i Fiat, chcąc utrzymać sprzedaż, musiał coś zmienić z modelem Seicento. Oprócz samego znaczka zmieniono nazwę, już nie było fonetycznego zapisu Seicento, pojawiła się nazwa sześćset, co oczywiście po włosku nadal znaczy Seicento. Na rynku pojawiła się Panda. Panda już była dużo wygodniejsza, miała pięcioro drzwi i ona odebrała Fiatowi Seicento tę palmę pierwszeństwa. Ale dlaczego nie sprzedawać modelu, który nadal można sprzedawać? W roku dwa tysiące piątym przeprowadzono duży, znaczący lifting. Zmieniono wówczas znaczek na samochodzie, ale zmieniono również samą nazwę. Z nazwy Seicento, czyli takiego fonetycznego zapisu, na cyfrowe, czyli sześć zero zero sześćset. No i Fiat wtedy Nadal ciągną sprzedaż. Nadal Seicento sprzedawało się zupełnie nieźle. Z tym tylko, że ograniczono rynki na polski rynek i na rynek włoski. Ostatnie dwa lata produkcji to tak naprawdę już końcówka i tylko można powiedzieć, że sprzedawały się wówczas modele van jako takie uzupełnienie, najtańsze samochody dla wojska, dla kurierów, dla drobnego biznesu, ale bardzo dobrze to się sprzedawało i tak naprawdę gdyby nie duże zużycie tłoczników, nadal można by jeszcze przez kilka lat produkować Seicento w wersji van, bo ciągle znajdowało nabywców. Podobnie jak w Cinquecento, bagażnik w Seicento nie rozpieszcza, jest niewielki. Oczywiście za dopłatą można było mieć wersję z dzieloną tylną kanapą. Oczywiście w wersji podstawowej nie mamy takiej możliwości. Możemy sobie bagażnik tylko powiększyć, składając całą kanapę. Mało, sto siedemdziesiąt litrów, naprawdę niewiele. Pod spodem koło, ale wiecie, ludzie, mimo tego, że Seicento miało tylko mały bagażnik, to i tak traktowali je jako samochód rodzinny. Bardzo wiele osób zakładało czy to boks na dach, czy bagażnik zwykły dachowy, tylko po to, aby mieć troszeczkę nowocześniejszy samochód niż Poloneza, który co z tego, że miał wielki bagażnik, jak już wtedy był naprawdę przestarzałym modelem. Dobra, siadamy do środka. Jedynym elementem z wnętrza, które Seicento odziedziczył po swoim poprzedniku, czyli o Fiacie Cinquecento, jest kierownica. Tak, moi kochani, kierownica. Ta kierownica po raz pierwszy była stosowana w Fiacie Cinquecento w wersji z poduszką powietrzną. Powiecie, że mało kto z Was widział takiego Fiata Cinquecento. Spojrzyjcie na nasze filmy, zobaczycie dokładnie taka kierownica, tylko oczywiście obszyta skórą, no i z poduszką. Do wersji podstawowej oczywiście totalnie plastikowa, a tutaj tylko zwykła zaślepka, ale przypominam, że mamy do czynienia z wersją podstawową. Wskaźniki mamy tylko prędkościomierz i wskaźnik poziomu paliwa. Nie mamy nic więcej, nie mamy obrotomierza, który mógłby być tutaj, nie mamy nawet tutaj zamykania obiegu wewnętrznego. Ale coś za coś, dzięki temu taki Fiat Seicento był zdecydowanie najtańszą ofertą. Jeśli chodzi o pozycję, tutaj mamy możliwość dopasowywania. Kierownica, no właśnie, to taki żarcik był, bo kierownica w Seicento nie miała regulacji. Można było zamówić bardzo fajne elektryczne wspomaganie, ale to było dostępne dla bogatszych wersji. Schowek dla pasażera. Wam się kojarzy zwykle, że to jest jakaś klapka, ale w Fiacie stwierdzono, po co kombinować. To wygląda troszeczkę, jakby można było tutaj ustawić pudełko z popcornem.
Zamawiając poduszkę pasażera, to było wypełnione poduszką i wtedy już nie było zupełnie problemu. W tym miejscu były przyciski do sterowania szybami, ale w naszej wersji mamy korbki i te korbki w zupełności nam wystarczały. Zdecydowanie gorzej wygląda tylna kanapa. Nie jest tutaj aż tak wygodnie. Ja tutaj mam bardzo mocno podkulone nogi. Tu jakby kierowca był mojego wzrostu, to wcale nie byłoby mu wygodnie. I warto uwaga, zwróćcie uwagę na to, że z tyłu są trzy pasy. Jak to możliwe, że w tak małym samochodzie z tyłu są trzy pasy? A no, wymogi polskiego rynku. Polacy chcieli, aby w takim Seicento mogły z tyłu podróżować trzy osoby. Nawet jeżeli to są dzieci, ale można zabrać legalnie trzy osoby. Oczywiście ta trzecia osoba w pośrodku nie ma zagłówka, ale to jest bardzo proste wyliczenie, bo skoro mają być to tak małe osoby, no to jeżeli są trzy osoby, to one i tak nie będą wystawały poza krawędź tylnej kanapy. Ale wiecie, z tyłu podróżuje się rzadko, ja bardzo rzadko, najważniejsze jest to, co z przodu, no a tył, tył jest dla gości. Czas przenieść się do lat dziewięćdziesiątych. Czasami zapala za drugim, czasami za trzecim razem, ale wiecie, te samochody kiedyś miały trochę inaczej. Natomiast jest coś, za co ja kocham Fiata Seicento. On jest mistrzem, jeżeli chodzi o jazdę po mieście. To, że w trasie będzie nam brakowało większego przełożenia, że będzie hałasował, ale on jest sprytnym, małym samochodem, który w każdej sytuacji znajdzie sobie miejsce do zaparkowania. A dzięki temu, że ten silnik, mimo że to tylko dziewięćsetka, on naprawdę jest żwawy i lubi wyższe obroty, a wtedy pokazuje swoją, swoje zupełnie nieznane oblicze, że to nie jest taki mały, powolny samochodzik. Nim można naprawdę fajnie sobie sprytnie podróżować po mieście. Niestety fizyki się nie da oszukać i mały rozstaw osi, jeżeli chodzi o Fiata Seicento, sprawia, że wszelkie poprzeczne nierówności odbieramy bardzo mocno. Nie da się zrobić w tak małym samochodzie zbyt komfortowego zawieszenia, ale to też jest pewna taka sportowe zacięcie maluchów typu Fiat Seicento czy nawet Matiz. Wszystkie te auta rzucają na tych poprzecznych nierównościach, każdą dziurę będziemy czuli, ale to jest cena, jaką trzeba zapłacić za to, że nie znajdziemy innego auta, które tak łatwo i z taką łatwością będzie skręcało te drobne uliczki, znajdowało miejsce do zaparkowania. Fiatem Seicento bez problemu wciśniemy się w każdą dziurę i będzie nam zdecydowanie łatwiej podróżować. Tutaj przed chwileczką pokazywałem rondo, no i to, co jest fajne, nie ma wspomagania kierownicy, a ja tak naprawdę nie odczuwam potrzeby, ponieważ siła, jaką muszę włożyć w to, aby skręcać, nie jest jakaś taka wielka. Oczywiście wersja ze wspomaganiem, zwłaszcza jeżeli stoimy i manewrujemy niemal w miejscu, no wtedy się zdecydowanie bardziej przydaje. Natomiast wersja bez wspomagania uważam, że doskonale sobie daje radę i w latach dziewięćdziesiątych, kiedy wielu z nas było przyzwyczajonych do jazdy Polonezem, dużym Fiatem, to wcale nie było to jakimś wielkim wysiłkiem, aby skręcić. Zwłaszcza że pamiętajmy, że Fiat Seicento był na malutkich kółkach. Wąskie trzynastki nie wymagały wielkiej siły, aby udało się zaparkować. Przejdźmy jeszcze do spalania. No niestety, mimo tego, że mamy do czynienia z malutkim samochodem, no to spalanie nie jest aż tak małe. siedem osiem litrów po mieście to taka wartość realna. Ja wiem, że niektórzy potrafią pięć sześć litrów, ale to wtedy, jeżeli jedziemy sobie w jakąś trasę, kiedy większość drogi pokonujemy ze stałą prędkością w okolicach osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jeżdżąc po mieście, często hamując, zwalniając, to niestety te siedem osiem litrów to jest cena, jaką musimy zapłacić. siedem osiem litrów to wartość, która dzisiaj jest zarezerwowana dla zdecydowanie większych samochodów, ale pamiętajmy, technika idzie naprzód i mimo tego, że te silniki są coraz mniejsze, to zdecydowanie zmniejsza się zużycie paliwa. Jeśli chodzi o hamulce, no to zdecydowanie odziedziczył po swoim poprzedniku. Z przodu mamy tarczę, z tyłu mamy bębny. No i niestety nie są to hamulce bezobsługowe, zwłaszcza jeżeli samochód trochę dłużej będzie stał. Niestety, jeżeli takie Seicento dłużej postoi, to możemy być pewni, że będziemy mieli problem z zaciskami, ale do takiej jazdy jak dzisiaj kilka razy się przekonaliśmy, że wystarczająco dobre ma hamulce. Oczywiście A B S był dostępny, ale za dopłatą, nie w najtańszych wersjach. Zastanawia Was pewnie, jak się jeździ Fiatem Seicento i dlaczego dzisiaj jest naszym bohaterem. Z mil-, ponad miliona trzystu tysięcy wyprodukowanych samochodów, ponad trzysta tysięcy zostało w Polsce, to jest bardzo dużo. Do dzisiaj przetrwało tych samochodów moim zdaniem bardzo wiele i widzimy i spotykamy je niemalże na każdym kroku, czy to jako reklamę, czy to jako kurierów, czy to dostawców żywności. Te auta są nadal cenione przede wszystkim ze względu na prostą konstrukcję, a także to, że są bardzo podatne na adaptację i zasilanie, e, L P G, co sprawia, że te siedem osiem litrów nie jest już taką wartością trudną do zaakceptowania, a pamiętajmy, że jest to główny atut tych samochodów, aby były proste i mało paliły. Co więc sprawia, że chcemy i dlaczego kochamy Fiata Seicento?
Moim zdaniem właśnie to, że jest tym autem, które było wyprodukowane w Polsce, które przez całą końcówkę lat dziewięćdziesiątych dominowało na polskim rynku. Wiele osób ma ogromne wspomnienia z tym samochodem i mimo że wtedy mieliśmy do wyboru już naprawdę wiele modeli w bardzo podobnej cenie, to jednak Seicento było tym numerem jeden. Jak widzicie, historia zatoczyła koło. W Polsce znowu produkowany jest Fiat Seicento. Tutaj mamy wersję elektryczną. Wersja elektryczna w tej wersji to jest sto pięćdziesiąt tysięcy z kawałkiem, więc moim zdaniem bardzo dużo. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w Polsce Seicento kosztowało dwadzieścia cztery tysiące, to nawet uwzględniając inflację, zmiany w cenach, to jednak jest to duża różnica. Ale Seicento urosło i już nie jest takim małym samochodzikiem dla dwóch osób najlepiej. Dzisiaj jest to pełnowymiarowy samochód, ma pięcioro drzwi, no i w wersji elektrycznej sto kilometrów kosztuje trzydzieści złotych. To jest nawet taniej niż jazda Seicento na benzynie. No, troszeczkę drożej niż gdybyśmy chcieli jeździć Seicento na gazie. Ale mamy zdecydowanie większy samochód i co ważne, za chwilę do wersji elektrycznej dołączy również wersja hybrydowa i dzięki temu będziemy mogli cieszyć się tym, że jeździmy samochodem na benzynę. Za podstawową wersję hybrydową z tym silnikiem benzynowym będzie trzeba zapłacić sto osiem tysięcy. Dzisiejsze zestawienie jest także pretekstem do tego, aby Was zaprosić na Noc Muzeów. To, co robimy razem z M M Carsem w salonie na ulicy Jubilerskiej. Zrobimy różne zestawienia aut, które były produkowane w Polsce i doczekały się następców. Pokażemy Wam Cinquecento, nową elektryczną pięćsetkę, pokażemy czterysta piątkę i to, czym dzisiaj jest Peugeot czterysta pięć. Pokażemy Wam, jak zmieniła się motoryzacja i mam nadzieję zachęcimy Was do refleksji o tym, dokąd zmierza motoryzacja. Czy tylko takie samochody, czy jeszcze kiedykolwiek będzie miejsce dla małych aut, które służą tylko do jeżdżenia, które są małe, zgrabne i bardzo łatwo je zaparkować. Na dzisiaj kończymy. Widzimy się w Noc Muzeów dwa tysiące dwudziestego czwartego na Jubilerskiej w salonie M M Cars. Pokażemy Wam, jak zmienia się motoryzacja. Na dzisiaj to koniec. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do kolejnych odcinków.